Po pierwsze, nasza obietnica, o której mówimy już od dawna, dzisiaj pokazujemy źródło jej finansowania. trzydzieści, trzydzieści miliardów, liczymy dwieście milionów, będzie kosztować ta konieczna inwestycja w przyszłość naszych dzieci, o której mówimy od tak dawna i która niestety została w tym Sejmie odrzucona mimo naszego wniosku. sześć procent P K B na edukację. Podwyżki dla nauczycieli, psycholog w każdej szkole, pięć godzin angielskiego w podstawówce w tygodniu, tak żeby był płynny angielski po podstawówce, ciepły posiłek dla dziecka, które często siedzi w szkole od ósmej do szesnastej, tak żeby miało siłę się uczyć. Kolejna pozycja, czternaście i pół miliarda, natychmiastowe zwiększenie budżetu na ochronę zdrowia do siedmiu procent P K B. To stąd będziemy finansować choćby tę naszą obietnicę, że jeżeli w dwa miesiące nie dostaniesz się do specjalisty na N F Z, państwo sfinansuje ci wizytę prywatną, bo twój ból, twoja choroba, cierpienie twojego dziecka nie może czekać. Kolejna rzecz. Chorobowe płatne przez ZUS od pierwszego dnia. Mówimy o tym, mówiąc o programie dla przedsiębiorców. Wakacje od zusu dla tych, którzy znajdą się w kłopotach. Firma, która nie przynosi w przychodów, nie zarabia, bo jest na przykład taka sytuacja na rynku, nie może być dobijana przez państwo zusem. Bo właściciel tej firmy i pracownicy pójdą na bezrobocie i państwo będzie miało jeszcze więcej kosztów z tym związanych. Opłaca się państwu naprawdę dać wakacje zusowskie tym firmom, które znajdują się w kłopocie. No i kolejna rzecz oczywiście bardzo ważna, czyli powrót do składki zdrowotnej liczonej po staremu, a nie tak jak jest absurdalnie dzisiaj, że nie wiem, jeżeli sprzedajesz maszynę za sto tysięcy, to musisz od niej zapłacić składkę zdrowotną. Sprzedajesz samochód z firmy, musisz zapłacić od tego składkę zdrowotną. Przecież to jest paranoja. To koszt około dwudziestu jeden miliardów złotych. Rodzinny P I T, który chcemy wprowadzić. Czyli od pierwszego dziecka już zaczyna ci się zmieniać próg podatkowy, już zaczyna ci się zmieniać kwota wolna i już korzystasz. A od trzeciego dziecka tak naprawdę nie płacisz podatku dochodowego. Rozwiązanie, które mamy w wielu krajach Europy, rozwiązanie bardzo sensowne, prodemograficzne, to koszt dla budżetu około trzy i pół miliarda złotych rocznie. No i sto tysięcy miejsc w żłobkach. Zamiast babciowego, zamiast rozrzucania tych pieniędzy w postaci trzystu złotych dodatkowych do pięciuset, które już na dziecko dostajesz. Mówiłem o tym wczoraj w Gdańsku. Ten program, czy stworzenie stu tysięcy miejsc w żłobkach, to koszt około trzech miliardów stu milionów złotych. W sumie te nasze obietnice, które złożyliśmy, to koszt około siedemdziesięciu dwóch miliardów dwustu milionów złotych. Oszczędności, które zaproponowałem przed chwilą i pokazałem, skąd je weźmiemy, skąd weźmiemy na to pieniądze, to przypomnę sto piętnaście miliardów sto milionów złotych. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli będziemy mieli w państwie dobrych gospodarzy, Dobrych gospodarzy, takich, którzy wiedzą, jak nie marnotrawić naszych wspólnych pieniędzy, to zostanie nam czterdzieści dwa miliardy złotych. Zachęcamy do tego inne komitety startujące w wyborach. Powiedzcie, skąd chcecie wziąć pieniądze na obietnice, które składacie. My to mówimy. My kładziemy to na stole. Dzisiaj wyborca ma prawo powiedzieć: sprawdzam.